Witamy w kolejnym magazynie piłkarskim PPPN Oświęcim, w którym zobaczymy dzisiaj mecze bramki Jawiszowice Wolania, Witkowice Bobrek, Rajsko Chocznia, Jawiszowice 2, Unia Oświęcim 2. Zaglądniemy na nowy obiekt SMS-u Oświęcimi i zobaczymy turniej podsumowujący rozgrywki Ligi Olboju. Serdecznie zapraszamy na dzisiejszy magazyn piłkarski PPN Oświęcim. Jawiszowice w ostatnich kolejkach bardzo dobra dyspozycja. Podejmowali u siebie Wolanie Wolę Rędzińską i już w 34 minucie Pitry Przemysław strzela pierwszą bramkę dla Jawiszowic. Rzut karny wykonuje i bramkarz kapituluje w 34 minucie. Do przerwy 1-0. Po przerwie w 48 minucie Nagi Dawid podwyższa wynik spotkania na 2-0. 48 minuta. Goście w 60 minucie łapią kontakt za sprawą Chmielowskiego Bartosza. Piękna bramka z głowy. Już tylko mamy 2-1, ale gospodarze wracają do roboty i w 65 minucie Arkadiusz Czapla strzałem z głowy podwyższa wynik na 3-1. Ten sam zawodnik w 77 minucie strzela swoją drugą bramkę, a czwartą dla Jawiszowic i gospodarze prowadzą już 4-1 w 77 minucie. W 84 minucie stały fragment gry i Frączek Sebastian podwyższa wynik na 5-1 i czym ustala wynik spotkania. Bardzo dobra ostatnio pasa Jawiszowic w czwartej lidze. Oby tak do samego końca. Po tym meczu Jawiszowice meldują się na piątym miejscu w ligowej tabeli, a już w następnej kolejce drużyna z Jawiszowic wyjedzie do Gorlic zagrać z tamtejszym Glinikiem Gorlice w ramach 17. kolejki. Piąta liga, wyniki nasze drużyny: Niwa przegrała, Unia Oświęcim przegrała i Chełmek przegrała. Niestety ten weekend nie był udany dla naszych drużyn. Tabela po 13. kolejce: na pierwszym miejscu Hutnik Kraków, ligową tabelę zamyka Sokół Kocmyrzów, a na następnej kolejce zagrają Niwa Nowa Wieś z Chełmkiem, Unia Oświęcim podejmie rezerwy Hutnika Kraków. Serdecznie zapraszamy na te spotkania. 13. kolejka Ligi Okręgowej. Wadowice. Orzeł Witkowice podejmował u siebie jednego z faworytów tego sezonu, LKS Bobrek. Mecz zapowiadał się ciekawie i zgromadzeni kibice nie zawiedli się. Ale zobaczmy, jak padały bramki w tym spotkaniu. Początek spotkania to dobre sytuacje dla gospodarzy. Tutaj najlepszy strzelec Przemysław Dudzic. Minimalnie koło słupka bramkarza Bobrka. Tutaj szansa na otwarcie wyniku przez Bobrek, ale strzał Orawskiego minimalnie koło słupeczka. Kolejna szansa, ale bardzo dobra interwencja grającego trenera Kudłacika. Rzut rożny, 13 minuta, Zejma Mateusz i mamy 1-0 dla gości. 13 minuta. Mateusz Zejma otwiera wynik spotkania. Gospodarze szybko chcieli odrobić straty. Tutaj stały fragment gry, ale nie dużo zabrakło na doprowadzenie do remisu. Goście coraz bardziej i groźniej kontratakowali, ale brakowało pod bramką Witkowic zimnej krwi. Tutaj kolejna szansa gospodarzy na doprowadzenie do remisu, ale strzał krótki róg nie zaskoczył bramkarza Bobrka. Tutaj kolejny strzał z dystansu, ale łatwy do wybronienia. Gospodarze coraz bardziej śmielej atakowali bramkę Bobrka, ale bramkarz Bobrka na posterunku. Kolejny szybki kontratak, ale tutaj też za słaby strzał. Do przerwy goście prowadzą 1-0. Po przerwie gospodarze z kolejnymi szansami na doprowadzenie do remisu, ale goście też mieli swoją szansę. 48 minuta. Faulowany najlepszy strzelec Bobrka, Witkowic Przemysław Dudzic. Do piłki podchodzi Pękala Mateusz. 48 minuta.
I mamy wyrównanie w tym meczu 1-1. 48 minuta, Pękala Mateusz. Goście szybko chcieli powrócić do prowadzenia w tym meczu, ale na posterunku doświadczony, grający trener Marek Kudłacik. Tutaj kolejna szansa Bobrka, szybki kontratak, ale Kudłacik na posterunku. Stały fragment gry, strzał głową, ale jeszcze lepsza interwencja Kudłacika. Bramkarz Witkowic stroił i mnożył się w bramce, ale dobrym tego skutkiem. Goście, gospodarze też mieli swoją szansę. Tutaj Przemysław Dudzic, zabrakło niewiele, dobitka i na posterunku bramkarz Bobrka. Kolejna szansa dla Witkowic i niewiele brakowało, by gospodarze objęli prowadzenie. Goście bombardowali bramkę gospodarzy, ale nieskutecznie. 92 minuta i gospodarze obejmują prowadzenie. Adrian Ostrowski i mamy małą sensację w Witkowicach. Gospodarze prowadzą 2-1. I gdy wydawało się, że ten mecz zakończy się takim wynikiem, bardzo ładna akcja Adamczyk-Kamik, piękne trafienie i mamy 2-2 w 95 minucie i tym wynikiem kończy się spotkanie. Witkowice Bobrek 2-2. LKS Rajsko, Olimpia Chocznia. Mecz, który wygrana dawała miejsce w ścisłej czołówce. Mecz zapowiadał się bardzo ciekawie i zobaczmy, jak przebiegało to spotkanie. Początek dobre w wykonaniu gospodarzy, choć Chocznia miała swoją szansę na początku pierwszej połowy. Głównie ze stałych fragmentów goście chcieli zaskoczyć gospodarzy. Tutaj szansa, ale zbyt Łatwa i Kulczyk spokojnie piłkę łapie i zapobiega utracie bramki. Gospodarze coraz mocniej i w 17 minucie wykręt Jakub, piękne prostopadłe podanie i mamy 1-0 dla Rajska. Wykręt Jakub, bardzo dobrze dysponowany od początku, szalał na lewej flance. Tutaj kolejna szansa, ale gości ratuje słupek przed utratą drugiej bramki. Goście ze stałych fragmentów, tutaj strzał z główki, ale łatwy do wybronienia. 1-0 do przerwy dla Rajska. Po przerwie spotkanie jeszcze bardziej emocjonujące. 46 minuta, wprowadzony Patryk Formas do wzdłuż bramki, ale obrońca wybija w ostatniej chwili. Tutaj strzał, kolejny wykręta. 54 minuta, sędzia dyktuje rzut karny dla gospodarzy. Do piłki podchodzi Bartek Mika, ale niestety niecelnie i mamy 1-0 dalej. Tutaj kolejna szansa dla Rajska. Piękna interwencja bramkarza Choczni. Kolejny strzał, ale na posterunku golkiper gości. Tutaj Brzeziński, ale je zabrakło niewiele. W 80 minucie wprowadzony w drugiej połowie Patryk Formas strzela na 2-0 i gospodarze już prowadzą w tym spotkaniu dwubramkową zaliczką. Goście szybko chcieli doprowadzić do bramki kontaktowej. Tutaj grający trener Bartosz Praciak, ale minimalnie koło słupka. Tutaj strzał Rzepy. Też niewiele brakowało, aby piłka wpadła do bramki. Gospodarze wygrywają 2-0.
Witam.
Poprosimy.
No niestety dzisiaj <laughs> zaprezentowaliśmy się jako drużyna bardzo słabo i nie wiem, dlaczego tak akurat w tym meczu to dzisiaj nastąpiło. Zdecydowanie najsłabszy mecz w naszym wykonaniu w tej rundzie pod względem fizycznym, pod względem podejścia mentalnego. Nie wiem, dlaczego tak się dzisiaj wydarzyło. W pełni zasłużone zwycięstwo Rajska, które miało jeszcze oprócz tego, że zdobyło dwie bramki, rzut karny i dwie, trzy sytuacje, także najmniejszy wymiar kary dzisiaj nas tutaj spotkał.
Dziękuję. Przede wszystkim gratulacje dla całej drużyny, bo uważam, że zagraliśmy jeden z lepszych meczy w tym sezonie. Myślę, że mecz pod pełną kontrolą. Może nie użyję słowa dominacji, bo jednak wynik 2-0 nie jest takim wynikiem, który byśmy byli spokojni przez cały mecz, że nic się złego nam nie stanie. Ale po prostu uważam, że podeszliśmy do tego mądrze, dobre zmiany.
I cała drużyna tak naprawdę zasłużyła na to zwycięstwo. Szkoda karnego, ale Majki się raz pomylił. Myślę, że w następnym meczu, jeśli będzie rzut karny, też podejdzie i zamieni go na bramkę, bo odkąd ja tutaj gram 4 lata, on chyba się nie pomylił nigdy, także najlepsi nie strzelali karnych i uważam, że tutaj nic się nie stało. Wygraliśmy jako drużyna i to się liczy. Tak, chcemy. Na pewno chcemy i dążymy do tego, żeby być w tej czołówce. Głupie trochę straty punktów, czy to z Roczynami, czy z Krzeszowem, gdzie mieliśmy 2-0 do przerwy wynik. No ale cóż, taka jest piłka i trzeba grać dalej. Do każdego meczu podchodzimy tak, że musimy mieć te 3 punkty i jeśli wszystko będziemy wygrywać, będziemy spełniać swoje przede wszystkim wymagania, bo jesteśmy wymagającą wobec siebie drużyną, no to myślę, że będzie wszystko dobrze.
Wyniki 13. kolejki: Witkowice Bobrek 2-2, Gorzów przegrywa w Suchej Beskidzkiej 4-2, Rajsko pokonuje Chocznię 2-0, Brzezina Osiek deklasuje Żuraw Krzeszów na wyjeździe 5-0. Tabela: Brzezina Osiek na pierwszym miejscu, na drugim Bobrek, czwarte Rajsko, siódme Gorzów, 11. Orzeł Witkowice. A w 14. kolejce zagrają następujące pary naszych drużyn: Bobrek Brzezina Osiek, hit kolejny Ligi Okręgowej, Gorzów Rajsko, Orzeł Witkowice podejmie Babią Górę Suchą Beskidzką. Kolejnym hitem A-klasy FC 12. kolejki był mecz Jawiszowice 2 Unia Oświęcim i już w czwartej minucie Kralczyński Michał i mamy 1-0 dla Jawiszowic. W ósmej minucie na 2-0 strzela Jakub Latanik i mamy szybkie prowadzenie Jawiszowic 2-0. W 16 minucie Kralczyński Michał i druga bramka tego zawodnika 3-0 dla Jawiszowic. W 71 minucie Bułaś Piotr strzela bramkę na 1-3, ale gospodarze szybko odpowiadają i swoją drugą bramkę strzela Latanik Jakub i mamy już 4-1 dla rezerw Jawiszowic. W 80 minucie Bartosz Baran ustala wynik spotkania dla rezerw Jawiszowic, które pokonają rezerwy Unii Oświęcim i gospodarze mają szansę zakończyć ligowy rundę jesienną na pierwszym miejscu, ale muszą wygrać dwa ostatnie spotkania. Komplet wyniku 12. kolejki.
A w ostatniej kolejce zagrają ze sobą następujące pary naszej A-klasy FC. Dziesiąta kolejka, ostatnia B-klasy. Bulowice wygrywają w Zaborzance 8-0, Korona Harmerze pokonuje Palczowice 5-0, Sowa Oświęcim pokonuje Piotrowice 3-0. Na fotelu lidera na rundzie jesiennej Pogórze Gierałtowice, ligową tabelę zamyka Zaborzanka Zaborze. W trzeciej lidze nasze Iskierki przegrały z Izolatorem Boguchwała 3-0, a w następnej kolejce tutaj tabela na szóstym miejscu Iskierki, a w następnej kolejce nasze dziewczyny zagrają u siebie z Pogorzanką Pogorzyce. Serdecznie zapraszamy na ten mecz. Nasza kamera odwiedziła piękny obiekt w Oświęcimiu.
Dokładnie, dzień dobry. Długo czekaliśmy, ale w końcu się doczekaliśmy. Tak jak pan mówi, dzisiaj pierwszy oficjalny mecz na tym boisku.
Serdecznie zapraszam na krótką relację.
Cieszy, bo na pięknym obiekcie, tak.
Na tym pięknym obiekcie, można powiedzieć.
Cieszy, bo wreszcie chłopcy mają swój dom, grają na boisku, na którym trenują. Nie musimy się gdzieś przemieszczać po boiskach całego powiatu.
Bardzo piękny obiekt w powiecie oświęcimskim. Mam nadzieję, że będą wszystkim drużynom służyć ten obiekt. W głównej mierze swoje mecze tu będzie rozgrywać SMS Oświęcim. Pierwszą bramkę oficjalną na obiekcie przy Chemików strzelił Bartosz Bułka. Unia Oświęcim pokonała Kuźnię Ustroń 2-1. Na 1-1 strzelił Tomczyk Jerzy, a na 2-1 Gwoździewicz Cyprian. Juniorzy Unii Oświęcim prowadzą w swojej tabeli z pięciopunktową przewagą. Bardzo dobry wynik. Życzymy mistrzostwa w lidze juniorów starszych. Tutaj bramka Bartosza Bułki. Pierwsza oficjalna bramka na nowym obiekcie. Po meczu zaprosiliśmy jeszcze trenerów do krótkich wywiadów. Pana trenera nie trzeba przedstawiać. Wybitny reprezentant Polski i zawodnik wielu drużyn ekstraklasowych. Panie trenerze, witamy na nowym obiekcie w Oświęcimiu. Kilka słów o dzisiejszym meczu.
Witam serdecznie. No, mój uśmiech na twarzy może nie do końca jest taki spowodowany wynikiem, bo przegraliśmy.
Ale dobry mecz na fajnym obiekcie, nowym obiekcie. Pierwszy raz z tego, co słyszę, tu oficjalny pierwszy mecz.
Tak jest.
I co? No nieprzypadkowo przeciwnicy są na pierwszym miejscu. Grają naprawdę bardzo dobrą piłkę. Szybko przede wszystkim, tempo gry na wysokim poziomie. Nic, pogratulować tylko wypada.
Dziękujemy ślicznie, panie trenerze.
Dzięki.
Pierwsze zwycięstwo na nowym obiekcie. <laughs> Smakuje bardziej.
Smakuje bardziej, z każdego zwycięstwa jestem zadowolony. No na pewno dzisiaj bardzo ciężki mecz, drużyna z Ustronia mocno się postawiła.
Bardzo fajnie z boku się oglądał ten mecz.
Tak, no myślę, że w ogóle mecze na sztucznym będą miały troszeczkę większej jakości niż na tych boiskach trawiastych z wiadomych przyczyn. Ale dzisiaj taki mecz do ostatniego gwizdka udało się z remisu wyciągnąć na prowadzenie 2-1, także na pewno na plus.
Czyli pierwszy krok do twierdzy tutaj w Oświęcimiu.
Dokładnie. Dlatego zależało mi, żeby to dziś się stało.
To jeszcze raz, panie trenerze, gratulacje dzisiaj zwycięstwa, no i pięknego obiektu i niech wam służy cały czas.
Dzięki.
W sobotę PPN Oświęcim zorganizował turniej, który zwieńczył cały rok Ligi Oldboyów. Turniej odbył się w Brzeszczach. Zobaczmy krótką relację z tego wydarzenia.
W tej chwili czekamy. Jeszcze mam od sponsora sklepu ST sportowego voucher dla drużyny zwycięzcy na 1000 zł do sklepu, także możecie sobie zakupić. Dziękujemy.
Od początku staraliśmy się grać w każdym meczu o 3 punkty i udało nam się. W całym sezonie wygraliśmy wszystkie mecze. Co tu, no nie było łatwo, no każda drużyna stawiała mocne warunki, także no udało się. No nie wiem, czy raczej nie są planowane wzmocnienia żadne. Myślę, że mamy dobry, dobry, dobry skład. I co, będziemy walczyć w przyszłym sezonie znowu o zwycięstwo.
Serdecznie dziękujemy za możliwość zorganizowania turnieju, za którym stoi podokręg Oświęcim. To kolejna rzecz, którym Górnik Brzeszcze może się pochwalić po organizacji Pucharu Polski w ubiegłym roku. Dla nas to jest promocja, dla nas to jest przede wszystkim to, że możemy odnowić stary skład tak zwany, czyli czwartoligowy. Jestem ja, jest Darek, jest Łukasz, który przyjechał specjalnie ze Słowacji, 400 km pokonał. Także jest to sprawa fajna dla nas, sprawa sentymentalna.
Jeszcze raz Podokręgowi dziękujemy za zaufanie i to, że możemy gościć właśnie tutaj naszych piłkarzy okolicznych, tym bardziej Unii, Hejnał, Jawiszowice, Przecieszyn. Tak, chcieliśmy przystąpić do tej edycji, natomiast no wyszło jak wyszło, tak? Było dużo obaw, a ten turniej pokazuje, że spokojnie mogliśmy się zebrać. Jest to ból troszeczkę, natomiast mam nadzieję, że w następnym roku przystąpimy do tego. Fajna inicjatywa i fajna rzecz.
Andruszko Marcin, LKS Przecieszyn. Miło nam tutaj, że tak powiem, występować. Inicjatywa podokręgu organizacji rozgrywek oldboyów no, przyjęła się, widać, że to się rozwija i chcemy też w tym uczestniczyć. U nas generalnie to wygląda tak, że nazwijmy to treningami, są niedziele, gdzie spotykamy się i co niedzielę staramy się pograć, no i też porozmawiać i dzięki temu powstała drużyna, która próbuje, że tak powiem, rywalizować w tej lidze oldboyów. Dziękuję chłopakom za zaangażowanie, za to, że możemy właśnie występować, uczestniczyć w tych rozgrywkach.
Takich turniejów, żeby się odbywało,
Tutaj zapraszamy. Także zaprosiłbym przed zejściem jeszcze tutaj na drużyny do wręczenia pucharów.
a szczerze mówiąc bawię się tą piłką od 7 roku życia. Coś tutaj w Górniku się grało, KS Górnik Brzeszcze, a później siódemki były, no i dalej oldboye i już praktycznie, <laughs>
Które lata? Jakie lata?
no to jest 70. Jeszcze za ekipę Kazimierza Górskiego kibicowałem i grałem tu w Brzeszczach, a później przeszłem do LKS-u Jawiszowice.
Chodźcie wyczujcie się kąta, zróbcie prowadzimy imprezę. Chodźcie panowie, 5 minutek, 3 minutki i załatwimy sprawę.
Tam kroki podjęła moja wnuczka, która w dalszym ciągu gra, teraz gra w Rekordzie Bielsko jako bramkarka. Idzie w ślady dziadka, można powiedzieć.
Ile pan ma lat?
<laughs> O, lepiej nie pytać. 67.
To gratulujemy pięknego wieku.
Dziękuję.
Panie prezesie, gratuluję. Życzę, żebyście przystąpili do rozgrywek wiosennej, bo fajnie graliście i chcemy, abyście zasilili nasze szeregi. Gratuluję, Krzysztof. Życzę zwycięstwa w przyszłej rundzie. Dziękujemy. I zwycięzcy to mało tego, mam jeszcze voucher, który kosztuje 400 zł. Jest to voucher na banię, tak zwaną saunę, jacuzzi do wynajęcia na weekend dla drużyny zwycięskiej. Więc gratuluję i Wszędzie się koszulki i pogratulowałem. Dziękuję panowie za udział. Zapraszam do Ligi Wiosennej.
Fajnie, dziękujemy za zorganizowanie takiego pucharu po lidze. Fajna inicjatywa. Bardzo dobrze się spotkać, pograć, posiedzieć, zintegrować się z zawodnikami, którzy kiedyś grali. Naprawdę fajnie. Dziękuję.
Dziękujemy za dzisiejszy magazyn i zapraszamy na kolejne nasze magazyny.